Zadanie trzecie. Zapisz liczbę w postaci a do potęgi x, gdzie a należy do naturalnych, a x należy do Q. E, dobra, mamy przykład A. To jest pierwiastek cztery, pięć do jednej drugiej. Zapisujemy, że to jest pięć do potęgi jednej drugiej do potęgi czwartej. To się mnoży, czyli to jest pięć do czterech drugich. Eee, a przepraszam, wróć, pomyliłam się. Nie do czwartej, tylko do jednej czwartej. Tutaj jest jedna czwarta i to będzie nie jedna druga, tylko jedna ósma. Sorry. Przykład B. Mam pierwiastek pięć do potęgi trzeciej, czyli tak. Pierwiastek z pięciu to jest inaczej pięć do jednej drugiej i do trzeciej. Teraz to się mnoży, czyli to jest pięć do trzy drugie. Przykład C. Pierwiastek trzeciego stopnia z trzech podzielić na pierwiastek czwartego stopnia z trzech. Zrobimy to sobie, że to jest trzy do jednej trzeciej podzielić na trzy do jednej czwartej. Eee, dobra, dzielenie. To się to odejmuje, czyli to jest trzy i jedna trzecia odjąć jedna czwarta, czyli to będzie do wspólnego mianownika trzy. Tu jest dwanaście, cztery odjąć trzy dwunaste, czyli to jest trzy do potęgi jednej dwunastej. C D. Mamy tak, pierwiastek trzeciego stopnia z trzech razy pierwiastek trzeciego stopnia. Czyli to jest trzy do potęgi jednej trzeciej razy trzy do potęgi jednej drugiej. To się mnoży, czyli to jest trzy i jedna trzecia razy dodać, przepraszam, dodaje się jedna druga do wspólnego mianownika, którym jest sześć. Czyli tu będzie sześć, tu będzie dwa, tu będzie sześć, tu będzie trzy, czyli to jest trzy do potęgi pięć szóstych. Dobra, C, D. Dużo tych przykładów.
To teraz E. dwa podzielić na osiem do potęgi dwie trzecie. Dobra. dwa to jest inaczej dwa do jednego. Podzielić. Zamiast osiem to zapisuję sobie dwa do trzeciej, bo dwa do trzeciej to jest osiem razy dwie trzecie. dwa do pierwszej podzielić. To się mnoży tutaj, czyli wychodzi nam yy, trzy pierwsze razy dwie trzecie skraca się, czyli to jest po prostu dwa do potęgi drugiej. Odejmuje się, czyli dwa, jeden odjąć dwa i wychodzi nam, że to jest minus jeden. dwa do potęgi minus pierwszej. Ok, E i F. dwa do jednej drugiej razy cztery do trzech drugich podzielić na osiem do dwóch trzecich. Czyli to jest dwa do jednej drugiej razy zamiast cztery to jest dwa do drugiej i trzy drugich podzielić zamiast osiem to jest dwa do trzeciej i dwie trzecie. To się równa dwa do jednej drugiej razy. Tu się mnoży, to się mnoży i się skróci, czyli to będzie dwa do trzeciej podzielić, tu też się mnoży, na dwa do drugiej. Czyli to jest dwa, tu będzie jedna druga dodać trzy, odjąć dwa. Czyli to jest dwa, jedna druga to jest zero przecinek pięć, czyli trzy dodać zero przecinek pięć to będzie trzy i pół odjąć dwa, czyli dwa to będzie do jeden i pół albo dwa do trzech drugich, jak komu wygodnie. I dwa ostatnie E, F, G. trzy do jednej ósmej razy dwanaście do trzech czwartych podzielić na pierwiastek z ośmiu. No dobra. Coś wspaniałego. Mm, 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 mm. Okej. Co my z tym możemy zrobić?
Zróbmy to sobie w ten sposób, że dwanaście to jest inaczej trzy razy cztery, prawda? Czyli mamy tak, trzy do jednej ósmej razy trzy do trzech czwartych razy cztery do trzech czwartych. Bo to dwanaście tutaj rozbiłam sobie na te dwie części. Podzielić na osiem do jednej drugiej. Dobra. Teraz tak, yy, tu zobaczcie, mogę sobie już coś podziałać, czyli zapisuję, że to będzie trzy, jedna ósma dodać trzy czwarte razy cztery do potęgi trzy czwarte, pod, może nie cztery, wróć, bo cztery to nam nic nie da. Zróbmy sobie zamiast cztery do potęgi trzy czwarte, to będzie dwa do drugiej i do trzech czwartych podzielić, zamiast osiem to będzie dwa do trzeciej i do jednej drugiej. Dobra, teraz dochodzimy, żeby móc dodać sobie trzy do potęgi jednej ósmej i trzy czwarte, to musimy mieć wspólny mianownik, czyli zapisujemy dalej równa się i mamy trzy, to będzie jedna ósma dodać sześć ósmych razy. Tutaj to się mnoży, czyli mamy dwa do potęgi sześć czwartych podzielić na dwa do potęgi trzy drugie. Teraz równa się, tu jest trzy do potęgi pięć, siedem ósmych, przepraszam, trzy do potęgi siedem ósmych razy i tu jest dwa, sześć czwartych zrobię jako trzy drugie, odjąć trzy drugie, bo gdy dzielimy ułamek, to potęgi się odejmuje. I to jest w takim razie trzy do potęgi siedem ósmych razy dwa do potęgi zero, czyli trzy do potęgi siedem ósmych razy jeden, czyli trzy do potęgi siedem ósmych. I to jest przykład G. Teraz lecimy sobie z przykładem H.
I w przykładzie H, już na szczęście ostatni, ciekawe czy też będzie taki długi, mamy tak. trzy do potęgi jedna druga razy dziewięć do potęgi jedna trzecia i razy pierwiastek z trzech. Ok. trzy do jednej drugiej przepisujemy. Razy zamiast dziewięć to robimy trzy do drugiej, bo trzy do drugiej to dziewięć. I tutaj jest jeszcze jedna trzecia. Razy zamiast pierwiastka z trzech to zapisujemy, że to jest trzy do potęgi jednej drugiej. Czyli mamy tak trzy do jednej drugiej razy trzy do dwóch trzecich i razy trzy do jednej drugiej. Potęgi się dodaje, czyli to jest trzy do jednej drugiej, dodać dwie trzecie i dodać jedna druga. Wspólny mianownik to będzie sześć. Mm. Tak, czyli mamy trzy, tu jest sześć, czyli trzy szóste, dodać cztery szóste i dodać trzy szóste, czyli to jest trzy do potęgi dziesięć szóstych, a to jest to samo co trzy do potęgi pięć trzecich.